Nagłe rozjaśnienie sytuacji. Trzy następne dni nie były dla nas najlepsze. Młody ciągle był przygnębiony, nie odbierał es em esów, a przynajmniej kasował te, które dostawał od Kary. To udało mi się zauważyć, ale nie pytałem go o to. Jego sprawa, choć mnie było z tym wszystkim źle. Ale że dalej pisała do niego, to było trochę dziwne. No cóż, widać, dzisiejsze nastolatki mają trochę inne wyczucie sytuacji niż bywało to kiedyś. Albo po prostu nie zauważyła, że młody widział ją, gdy ściskała tamtego chłopaka i liczyła, że będzie jak dawniej. Mnie było żal młodego przede wszystkim dlatego, że wiedziałem, jaki z niego dobry dzieciak i że jego pierwsza, dojrzała fascynacja kończy się właśnie w taki niedobry sposób. Pół biedy, gdyby powiedziała mu, że nie chce go znać albo woli, by byli wyłącznie na stopie koleżeńskiej. Dałoby się to jakoś przeżyć i wytłumaczyć, ale takie coś niejako za plecami to nie była dobra rzecz. Po południu młody dalej tkwił zamknięty w swoim pokoju. Była sobota, więc uszanowałem to. Wziąłem elfa i poszedłem na spacer. Gdy już zbieraliśmy się do powrotu, tuż obok górki, przy której zazwyczaj rzucałem mu patyki, spotkałem dość młodą kobietę, która prowadziła na smyczy psa wyglądającego dokładnie jak Linda. Elf momentalnie się na nią obruszył, znaczy się na psa, nie na właścicielkę. I to dało mi do myślenia. Dzień dobry, czy to jest może Linda? Spytałem pogodnie, bo jeśli tak, to psy się znają. Linda, przytaknęła sympatycznie pani. Ach, pewnie poznały się, gdy córka z nią wychodziła. Pewnie tak, rzekłem wiedząc, że córkę poznał raczej mój syn niż ja. A ona nie ugryzie? Bo już wiem, że elfa niespecjalnie lubi. Nie ugryzie, roześmiała się pani. Tym bardziej, że muszę wracać do domu, bo akurat bratanek jest u mnie. A on co? Malutki pewnie i nie można bez opieki zostawić? Duży, westchnęła ciężko. Ma czternaście lat, tylko jest trochę opóźniony, a do tego ma zespół lękowy. Został u mnie na kilka dni. Bo brat musiał służbowo lecieć za granicę. Zgodziłam się od razu. Bo Dawid to naprawdę kochane dziecko. Tyle, że wymaga dużo troski. Coś mi zaświtało w głowie. Podobno w takich wypadkach oczywiście oprócz terapii pomaga zwyczajnie przytulenie, rzekłem ze współczuciem, które naprawdę czułem. I wtedy jest łatwiej. No i właśnie tak robimy, rzekła beznadziejnie pani Lindy i zarazem mama Kary. Ale z nas wszystkich, z całej rodziny, moja córka ma na niego najbardziej pozytywny wpływ. To jest ciężkie do zrozumienia, wie pan. Mniej więcej, odparłem. Naprawdę trochę to rozumiejąc. Chyba nawet bardziej niż przypuszczała. Więc trzeba go przytulić, by było dobrze, no tak? Czytałem o takich przypadkach i parę nawet widziałem. Spojrzała na mnie ze zdumieniem, ale o nic więcej nie spytała. I w sumie byłem jej za to wdzięczny, bo bardzo nie lubiłem wspominać przy ludziach swoich spotkań z chorymi dziećmi w szpitalach. Zwyczajnie zbyt miękki na to byłem. Krzywda i cierpienie dzieci lub zwierząt sprawiały, że od razu się wzruszałem, a w oczach zaczynało być mokro. Jednak nic nie mogło przebić chwili, gdy po kilkunastu minutach naszego spotkania na tych bladych, wymęczonych buźkach zaczynał pojawiać się uśmiech.
Młody leżał na kanapie w salonie, a elf wyciągnięty obok i wtulony w jego bok pracowicie wylizywał mu ucho. Po raz kolejny zaskoczyło mnie, jaką ten pies ma niesamowitą intuicję. Niemal od samego początku wiedział, gdy któryś z nas był smutny. Wtedy stawał się niespokojny i ewidentnie próbował nas pocieszyć. Przynosił swoje zabawki do rzucania, zupełnie jakby chciał odwrócić naszą uwagę od złych myśli. Po swojemu starał się pomóc jak umiał. Teraz zaś widać uznał, że młody potrzebuje ciepła i bliskości. Po prostu fenomenalna ocena sytuacji. Stałem przez długą chwilę i patrzyłem na nich, czując jakiś dziwny ucisk w sercu. Młody czytał akurat tomik Szymborskiej, znałem doskonale tę okładkę. Elf obejrzał się, zobaczył mnie i zamachał ogonem, ale został przy młodym. Chciałem pogadać z synem od razu, ale najwyraźniej to nie była dobra chwila. Postanowiłem poczekać do wieczora. Jednak wydarzenia, które nastąpiły potem, odwlekały naszą rozmowę do późnej nocy.